Dzień dobry. Mamy kolejną niedzielę i zgodnie ze świecką tradycją ruszamy w plenerek. A tym razem jedziemy pod Ostrołękę na strzelnicę, robić sesję w stylu Lary Croft, no taką militarną dosyć mocno. Także pakuję mandżur do auta, ruszam po Mareczka, no i działamy. Także do usłyszenia. Dojechaliśmy, jesteśmy już, wypakujemy powoli samochód. Tu mamy całą ekipę. Tak mniej więcej wygląda rzut ogólny na strzelnicę. Jesteśmy pod Ostrołęką. Są Sadykierz, miejscowość się nazywa. Jesteśmy razem z Mareczkiem. Tutaj mamy naszą ekipę. Mareczek. Tak jest.
Będziemy działać.
Będziemy działać. E, dziewczyny się powoli szykują. Tutaj mamy też pana instruktora, który będzie pilnował, żeby porządek był właśnie.
Dzień dobry, witam wszystkich. Nikomu nic się nie stało.
O, dobra, reszta ekipy dojeżdża. Także działamy.
Rekwizyty. Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Tylko spód nam trochę przeszkadza, powiem szczerze.
Źle wygląda ta cień tam.
Tak. Znaczy chodzi mi o to, że ta, tamtędy światło wpada.
Mhm. Jak będzie lipa w namiocie, to najwyżej będziemy przy tych robić, przy wałach.
Yy, klamkę.
Krótką, krótką Milence i długą dziewczynom.
Tak, krótką broń.
Jaka czapka?
Yy, jakiegoś Glocka albo coś.
Sprawdzona, pusta.
Tak?
Tak. Nie, kurtka tutaj tu w, w kaburze.
A, klamkę.
Mhm.
Klamkę.
Klamkę, nie czapkę, tylko... <laughs>
Myślałem, że, że czapkę.
Daj.
No.
Strzelbę i jack dla ten. Podaj swojego.
No. Może podepnę magazynek, będzie ładniej wyglądało. One są sprawdzone, broń jest sprawdzona. To.
A, masz magazynek? Chcesz mi się?
Tego nie ma.
Dobra, no w sumie.
Płaszcz.
Tam jest w środku.
Dobra, stańcie troszeczkę za, za Mileną.
Głupie pytanie.
Nie ma głupich pytań.
Tak.
Tak.
Dobra, to my spadamy.
Dobra. To, tak, tylko pamiętaj, palec nie na spuście, tylko tak z boku.
Wzdłuż, tak.
Wzdłuż lufy.
Tak.
Takie Elka.
O, coś takiego.
O.
No.
Dokładnie. Tu zawsze w tym miejscu.
Tak. Tak, i, i weź się tak. Tak, i w moją stronę teraz. Tylko odwrotnie. O, tak.
Aniu, o.
Tak, łokieć do...
Przecież nie mogę się oderwać.
Dobra.
Będziesz tylko do robił?
Dobra. Yy, tak, bo, bo, bokiem jeszcze od, odchyl, odchyl, odchyl. O tak. I bliżej twarzy. O właśnie.
Nie mam takiego zasięgu.
Zaraz wam pokażę koncepcję w ogóle.
Mhm.
Dobra, i teraz tak, Sylwia, troszeczkę bliżej Mileny, tak żebyś mi weszła w światło.
Mhm.
Ty bardzo dobrze stoisz, tylko stań trochę w, dru- w drugą stronę.
Do Mileny pewnie.
Tak, do Mileny.
Chciałem, no.
O, ca- całą postacią. O, tak właśnie.
Zapomniałam się.
Dobra. Wydaje się, że to jest ciemne.
Mhm.
Znaczy, ja mam wadę wzroku.
Dobrze, że chociaż mnie widać.
Nie, chodzi mi o to, że ja mam wadę wzroku, w związku z tym tutaj w tym monitorku nie zobaczycie wyraźnego zdjęcia, ale to <clears throat> wygląda całkiem nieźle.
No, okej.
I teraz tak, stańcie bardzo blisko siebie, tak?
Pokaż mi tamto.
Zabijamy cały, że tak powiem,
Mhm.
A nie jest Sylwia dla ciebie za ciemno tutaj?
nie.
Nie, bo ja jestem, wiesz, tutaj na tym, to...
Nie, no bo na, na dużym ekranie to będzie lepiej
No dobrze.
Oczywiście, że tak.
wyglądać, tak?
Twarz będzie, no, widoczna.
Ja wiem.
Tak, będzie, wszystko jest widoczne i teraz tak, stańcie blisko siebie, blisko, tak?
Mhm.
Bardzo blisko, tak, żebyście jakby jeszcze, tylko tak, zamieńcie się miejscami. Chodzi mi o to, żeby była widoczna broń, tak?
Mhm.
Żebyś ty pokazała tego kałacha, który ten, <clears throat> ty trzymaj tak broń. Tak, ale... O. Tak, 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 tak. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej.
Sorry.
Tak, złap drugą. Tak. Jesteś prawo czy leworęczny?
Prawo. Tylko to jest dla leworęcznej osoby.
No właśnie, właśnie widzę.
Dobra, to wezmę. Misiek! Aha.
Poszli już kogoś rozwalić.
A to aparat brałeś w ogóle, czy nie?
Tak, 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 tutaj sobie leży.
No.
Ale wiesz, nie będziemy z Maćkiem takich samych kadrów robić, więc będziemy sobie kombinować, będziemy się uzupełniać.
Spoko, spoko, spoko. Mogę? Na razie macie tylko przestawię.
Mm, tak, tak, tak. Szukam.
To Gabrysia daj Rafałowi to...
A nie wziąłem okularów, więc to jest ten kłopot, tak? A jak zrobię sobie, poczekaj. Z tej pozycji. Tak, jak sta- tak bardzo dobrze stoisz i tak bardzo ładnie się na mnie patrzysz. Podoba mi się to.
Ja czekałam, aż pokażesz coś.
Te, za, zaraz pokażę tylko ten, jak Mareczek się przełączy.
Dobra, ale bądźmy też blisko, bo żeby nie latać po ten, wołać.
Dobra, stańcie bliżej siebie teraz. Tak, dobrze. Dobra.
A wiesz, tam mamy broń, możemy...
Dobra, wyżej Milena broń. Chyba że zrobimy jeszcze sobie taki kadr.
No, bo łysol.
Jest dobrze. Staram się zabić to, co generalnie nas otacza, tylko żebyście wy były jakby wyszczególnione na tym zdjęciu.
Mhm. Dobra.
Dobra. I teraz. Okej, to ja idę zmienić obiektyw, a teraz ty sobie podział.
No.
Tak jak ze stodoły zdjęcia.
No tak, tak, tam, tam nie mogłem się powstrzymać. Ale dobrze to wygląda.
Zajebiste. No.
Dobrze. Dobra. Co możemy tutaj wykombinować jeszcze? Z... Może Milenkę damy z przodu. To będzie wyższa. Albo coś na czymś stanąć. Jakiś stołek może? Mamy tu jakiś stołek? Albo jakąś...
Krzesło masz.
Mamy nasze krzesło.
Krzesło mam. Bo chodzi mi o to, żeby, wiesz, zrobić piętrowo, no nie?
No. No.
Że z tyłu, ochroniarz z tyłu, który jest najwyżej i tutaj, nie wiem, z przodu czy, czy z jakimś przyklęknięciem, czy coś.
Dobra. No.
Może być?
W porządku. Równo.
Idę po krzesło. Dobra.
Bo ja się...
Wiem, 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 wiem. Zapadasz się. Muszę troszeczkę szerzej, żebym miał całą ciebie. Dobra. I zobaczę sobie, jakie jest to światło na buziach. No, pokaż mi tu zdjęcie. Pokaż się zdjęcie. Fajnie. Tylko ugnij ją i tak bardziej łokieć odegnij w tą stronę. Tak, cyk. O, super. Fajnie. Dobra, delikatniej. Ekstra. Dobra. I dziewczyny, wyglądacie gdzieś tam zagrożenia na tych wałach. Dobra. Czadzik. I z wyższej perspektywy teraz strzelimy sobie. Tylko o, o, pięknie. Teraz jest git. I jakbyście mogły, to, to teraz do mnie spójrzmy i odstrzelcie mnie. <laughs> Fantastycznie. Super, super. I tak jak teraz zostańcie, a ja sobie pozmieniam.
Zastanów się, o co prosisz. <laughs>
<laughs> Ja sobie pozmieniam teraz perspektywę. O, dobrze jest. Super. Jeszcze zrobimy sobie pionowy kadr. Jeszcze, jeszcze, dobrze, dobrze, jeszcze raz, tak samo.
Nie trzymaj, Milena, nie trzymaj
Milena, na, na spuście masz.
Na spuście masz, nie możesz.
palca, tak. Pa, palec, o tak właśnie.
O.
Home point updated.
Idziemy teraz na stanowiska strzeleckie. Tutaj będziemy ogrywali dziewczyny. Plan jest taki, że lecimy trzy bodziaki, jakieś spodenki do tego. I działamy dalej.
Nie pomogliby mu bynajmniej. Ale on sam, sam nie pomógł.
No bo to jest nauka. To jest tak jak my mamy też e, lekkiego hopla na punkcie sprzętu.
Weź, to jest prezydent. Ja rozumiem, że to jest jakiś przewodniczący kurwa partii jakiejś,
Tak, tak. No to tak
To,
gdzie mnie też
jest.
no, to już się nie zatrzymasz.
jebią ani jebią.
To już, to już jest koniec.
To już jest droga w jedną stronę.
No tak, już jest koniec.
Już idziesz i...
No to... O, zaj, bardzo fajnie to wyszło.
Pierwszy raz to ja pech do domu.
Dobra,
Kurde, zapiął.
A nie chcesz tego błyskać?
Nie.
Nie, zaraz ci pokażę. To ja ci błyskać.
Nie, nie, nie. Działamy, nie będziemy się tutaj wstrzymywać. Będziemy później oglądać teraz.
No. Ale za to będzie ładnie.
Ale już jak słońce zajdzie, to też nie jest tak.
Tak, bo, bo to będzie bardziej tak, wiesz, militarnie wyglądać.
A, okej. Dobrze, dobrze. No to Paweł. Tak?
Z długą.
Tak, poprosimy o, o szczelbę.
Tak, no. Postaram się nie.
Nie, spoko, spoko.
To nie moja.
Nie, to moja.
A, okej.
To moja.
O matko, spadłem stąd.
Dobra, teraz ja sobie zmienię kąt.
Dajcie mi! Misiek!
Ym, mało.
Super. No, tylko nie zamykaj oczu, ja staraj się przynajmniej. Okej, o dobra. W zasadzie jesteśmy już po sesji. Ostatnie kadry. Teraz będziemy latać dronem. Zrobimy jeszcze takie top-downy, jakby panoramę strzelnicy, ale zabawa była przednia. Efekty wyszły, znaczy będą superanckie, jak sądzę. Będziemy się chwalić tymi zdjęciami. Także jeszcze, jeszcze podziałamy. Mareczek się pakuje, już żeśmy jesteśmy w całości po sesji. Jak wrażenia?
Było bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jestem bardzo wdzięczny chłopakom, dali mi również przestrzelić zarówno dziewiątkę, jak i coś większego, nawet nie wiem, co to było, <laughs> powiem szczerze.
No jakaś pompeczka.
Ale tak, ale kopało fajnie, także milutko, sympatycznie. Dzisiaj popracowaliśmy sobie troszkę inaczej niż zazwyczaj, bo Maciuś używał Beauty Disha, to, to w sumie tak jak zwykle.
Tak, tak. Tak, to jest
Ja z kolei dzisiaj z gołą lampą popracowałem i tak, Atlasik sześćset poszedł i jak zwykle bateryjki jednej starczyło, druga i tak czeka w zapasie na w razie W.
Ameryczek oto. Nie, to w ogóle ja zrobiłem
trzydzieści pięć osiemdziesiąt pięć, na tym dzisiaj bazowałem.
a ja w czternaście dwadzieścia cztery i osiemdziesiąt pięć.
No ale osiemdziesiąt pięć to złoty obiektyw, to tutaj nie ma w ogóle dwóch zdań, to na każdej sesji musi.
Bardzo. Tak, to, to jest w ogóle... Tak jest.
Bez pięćdziesiątki mógłbym żyć, a bez osiemdziesiątki piątki nie wyobrażam sobie.
No, ciężko by było. Tak, dokładnie tak.
Chociaż powiem szczerze, trzydziestkę piątkę zaczynam y, lubić i, i
Ona, okej, jest fajna, tylko nie nadaje się na przykład do pionowych kadrów. Znaczy przynajmniej mnie się te kadry bardzo nie podobają z trzydziestki piątki pionowe.
bo rozciąga, jeżeli to mówimy o portrecie, to na pewno.
Tak, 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 tak.
No, oczywista oczywistość.
Także dziękujemy Wam bardzo
Serdecznie i
i zapraszamy na oglądanie odcinka, lajkowanie i subskrybowanie i w ogóle.
subskrybowanie
I dajcie w komentarzach też znać, czy tego typu sesje na przykład z bronią i jako reklamówka strzelnic sportowych jest warta robienia w wa- waszej perspektywy.
i w ogóle. Tak jest.
Także dobra, to jeszcze ja się pojawię, tylko na chwileczkę o pod słońce. No to ze słońcem. Dobra, dzięki serdeczne i trzymajcie się.